Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Lipera, to jest Hearthstone i nasze wtorkowe karty na stół. E, zagramy sobie dzisiaj jeszcze raz z magiem. E, ostatnio całkiem, całkiem nieźle e, mi szło tym deckiem, e, Jainą, więc może spróbujemy jeszcze raz coś ugrać. Zobaczymy, jakiego nam przeciwnika poszuka. E, mamy sześćdziesiąt golda, jak widzicie. Jeszcze czterdzieści będziemy mogli kupić nowy pakiet. Dosyć wolno się to zbiera. Mam wrażenie, że w Duel of Champions jakoś szybciej mi się upływał czas na zebraniu tego, tych dwunastu i pół tysiąca sztuk złota, żeby kupić pakiet tam kart. To jest troszeczkę wolniej, albo przynajmniej tak mi się wydaje. Godny przeciwnik, jak żeby inaczej. Z łowcą gramy. Chciałem łowcę wybrać, więc byłoby łowca na łowcę. Można by dobrze, że nie wybrałem łowcy.
Prosisz się o lanie.
Może arcymaga sobie odrzucę. A miśka na razie zostawimy. Misiek ma trzy, ma prowokację, więc dosyć, dosyć dobra karta. No nie jest najlepsza ręka na początek. Może zagramy tak.
Jeden strzał, jeden trup.
I zadamy mu obrażenie. Ta jego umiejętność tutaj, ta klasowa, nie pozwala mu zaatakować niczego innego jak bohatera wrogiego, więc ta moja postać jest jakby bezpieczna z perspektywy jej, jego tej broni. Hmm. Zagrał tutaj tego raptora. Za bardzo nie mam. Hmm, mógłbym go tak wykończyć w sumie. Pozbędę się go. Postaram się mieć um, po prostu przewagę na, na, na stole.
A strzelę sobie jednego.
Okej. Tęcza. Piękna tęcza. Oko. Ile? Zresztą tygrys. Bardziej tygrys. Krokoliszek. Hmm. Może wystawimy teraz tego niedźwiedzia. Dzięki czemu krokoliszek będzie musiał zaatakować go najpierw.
A strzelę sobie jednego.
A ten sobie przeżyje. Um, otóż też to jest na tyle dobry układ, że krokoliszek nie jest w stanie go zabić jednym uderzeniem. Ma tylko dwa punkty ataku, a mój niedźwiedź ma trzy punkty zdrowia, więc nawet byłoby mi to rękę, gdyby go zaatakował. Sam padł, a mój niedźwiedź jeszcze mógłby walczyć. Okej, przyzwał sobie piechura ze złotych włości. Ona ma również prowokację, tak samo jak mój niedźwiedź, co czyni go takim, że muszę go zaatakować.
Jakby się tu pozbyć? Może pozbędę się tutaj go w taki sposób. Ok, mi padnie ten, ale to nie szkodzi. Zaatakuję tak.
Strzelę sobie jednego.
Tak. I teraz pytanie, czy zaatakować tym, czy może wezwać zbieracza łupów?
Zajumam to sobie, dobra?
Może go wystawię. Jeżeli on zginie, dobiorę sobie jeszcze dodatkową kartę. Dosyć ciekawa umiejętność. Zawsze, nigdy kart za wiele w ręku. Zawsze coś tam możemy oczywiście dobrać, coś ciekawego wykminić. Cóż on teraz wymyśli. Wykosimy trochę tutaj sobie.
Sobie myślę.
Tak sobie myślisz. Ups.
Oj.
No i, i wystawił również takiego niedźwiedzia, jakiego i my mamy. Hmm. I myślę, że zrobimy to w ten sposób.
Jeden strzał, jeden trup.
Wystawimy tu. Jeden strzał zabierzemy niedźwiadkowi. Tutaj ten pan zaatakuje go, proszę bardzo, dwa.
Ej, dawaj to!
On padł, ale ten niedźwiedź również nie żyje.
A strzelę sobie jednego.
Zaatakujemy tu, tu. Czy rycerza z Wichrogrodu przyzwać i zaatakować szarżą za dwa? Hmm. Może tak zrobię.
Króla! Za honor!
Ciach. Okej. I siedemnaście punktów życia tylko ma nasz wróg, łowca Rexa. Na razie to dobrze wygląda. Nie chcę tutaj zapeszać, ale na razie nie jest źle.
To ja spuściłem psy.
Oj, wzmocnił swoją, swojego krokoliszka. Ma teraz cztery na dwa, bo niedźwiedź mu zabrał trzy punkty zdrowia, więc zostało mu trzy, dwa punkty. Yy, ale ja się go pozbędę w taki oto piękny sposób.
Mam wielgachna spluwa.
I nie ma go. I tyle mu wyszło z jego wzmocnień. Yy, za trzy mógłbym go zabić, ale
Za honor!
A strzelę sobie jednego. A strzelę sobie jednego.
pozabieram mu punktów życia. I został na trzynastu. pięć, pięć kart w ręku ma, więc no ma przewagę jednak w, w taktykach, jakie może sobie tam wymyślić i co może mi zagrać. Ja mam tylko dwie, więc nie wiem, jakiegoś tutaj szerokiego pola manewru. Ale za to mam przewagę na, na stole.
Hmm. Cóż on może zagrać?
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Dobierze kartę dzięki tej postaci. Mam nadzieję, że nic ciekawego mu tam nie doszło. Nam powinny niedługo dojść zamiana w owce, czyli polimorfia i e, ten taki meteoryt, taka kula ognia. Bo jeszcze nie było ani jednej z tych kart, więc niedługo powinny być. Mam jeszcze dwadzieścia w talii, więc dajemy strzał. No niestety. Szkoda mi tej postaci, bo miała cztery punkty ataku. Hmm. No trochę się wyrównała sytuacja na stole, muszę przyznać.
Ucieka.
Czas ucieka. No i zaatakuje mi Jainę. Pójdzie na wymianę pewnie, tak? Moja tura. Polimorfia, o właśnie, o tej, o tej karcie mówiłem. Cóż ja mogę zagrać? Może zagramy tę polimorfię. Hm. Dwa punkty ataku, bo teraz jest bestią, tak? Owca to bestia. Yy. Pozbędę się go tą moją umiejętnością. Pięknie. Ci mają po jednym punkcie ataku, więc ci yy, nie przeżyją tego.
A strzelę sobie jednego.
Ja zagram tak.
A strzelę sobie jednego.
Tak.
Za honor!
I pozbędę się tego wilka.
Job done.
Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Może powinienem zabrać Rexarowi jakieś punkty. Ale cały czas chcę mieć przewagę na, na, na stole. To na pewno ułatwi mi. Yy... Po prostu on będzie próbował jakoś odwrócić tą, tą rolę, rolę swoją tutaj w tym meczu.
Nie zadzieraj z kłoryjem. Nie zadzieraj z kłoryjem.
Jak widzicie, teraz masz pięć różnych jednostek. Hmm. Cóż ja mogę uczynić? Mogę na pewno z pasywki, czy z pasywki. Moc, z mocy specjalnej kogoś zabić, tak? Eee, mogę dzika również przyzwać, który ma szarżę. I tak zrobię. I pozbędę się na przykład na przykład tego dzika. Hmm. Cóż jeszcze mogę? Albo przyzwać stwora z moczarów trzy na sześć. Albo, albo nie, myślę, że stwór z moczarów to będzie całkiem niezła opcja. I dzięki temu mogę jeszcze sobie e, kogoś tutaj zniszczyć. Ok. Komu by zabrać dwa jeszcze punkty? Hmm.
Za honor!
Może Rexarowi.
A strzelę sobie jednego.
Oni i tak muszą atakować w tego, więc jakieś obrażenia dodatkowe na Rexara są wskazane.
Job's done.
Rozpalimy ogień. Pięknie. Śpisz?
Gotów do akcji!
Chrapie, czyli śpi. Atakujemy z prowokacją. Oj, potężne stworzenie, ognisty ogar. Przydałby się teraz... Yy, polimorfia by się przydała, albo ten meteoryt, o którym już mówiłem wcześniej. Tyle, że jeżeli meteoryt dojdzie, to pokonam go w tej turze. Hmm. Mogę zrobić to.
Tak sobie myślę.
Tak sobie myślę, że...
A strzelę sobie jednego.
Ciach, tutaj mam.
Nawet się nie zorientują, kto ich załatwił.
Tak. Ciach.
Za honor!
I ciach. No i to tyle. Nie ma łowcy z nami. Zwycięstwo. Trzy zwycięstwa. Także mamy dziesięć dodatkowego złota. Tak widzicie, trzy zwycięstwa trzeba odnieść, żeby dziesięć sztuk złota tylko dostać. No są te zadania te dodatkowe jakby, które tam dają na przykład za zwycięstwo wojownika, tak? Dwa razy wygrałem wojownikiem, no to dostajemy czterdzieści i tak dalej. No skoro tak dobrze poszło, to może jeszcze raz tą Jainą zagramy. Zagrajmy jeszcze raz. Może uda nam się po raz kolejny coś ugrać. I całkiem niezła seria wygranych z rzędu, tak? By nam się trafiła. W poprzednim filmie bodajże dwa mecze wygrane, w tym już jeden. Może uda się kolejny raz wygrać. Jeszcze mi dużo kart brakuje, nie mam żadnych praktycznie legendarnych, ani tych epickich i tak dalej, których używałbym w moich taliach, bo są, ale jednak mało użyteczne dla moich deków.
Jaina Proudmoore kontra Thrall!
Gramy z szamanem.
Za zgładziciela!
On może sobie przyzywać totem.
Prosisz się o lanie.
Okay. Może na razie polimorfię i e, tutaj tego pana odeślemy, a może przyjdzie za jeden i za dwa. Byłoby świetnie. Za jeden i za siedem. Hmm. To za jeden spoko, za siedem, no to na pewno na razie tego nie będziemy w stanie użyć. Przez najbliższych kilka, kilka dobrych rund. Sześć tur. Zamkniemy drzwi, bo zimno. Wybijemy szybę. No i zamroził mi Jainę. Ale paskud. Hmm.
Jeden strzał, jeden trup.
Zagram tak. I tyle. Nic więcej nie zrobię. Jeden punkt zabraliśmy. Szaman. Szaman jest w stanie się uleczyć, więc to na razie nie jest żadna, to nie jest żadna rewelacja. Przyzwę sobie losowy totem. Totem, który uleczy wszystkich sojuszników e, o jeden.
A strzelę sobie jednego.
Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, pozbywając się go. Mogłem zaatakować w sumie przeciwnika. No ale pozbyłem się totemu, więc... Tak czy inaczej on w końcu by mi zaczął przeszkadzać, bo uleczyłby bez przerwy tych...
Jeden strzał, jeden trup.
No. W taki sposób załatwił. Yy. Więc może zagramy tak. No niezbyt szczęśliwie, ale zagramy jeszcze to. Pozamiatane. I dwadzieścia siedem życia zostaje na, na szamanie naszym przeciwniku. Dzwon. Pięknie. Losowy totem jaki? Siła zaklęć plus jeden. No czasami może być bardzo, bardzo użyteczne. Hmm. Cóż by tutaj zagrać? Czy miałem zagrać niedźwiedzia? Może zagramy to i niedźwiedzia. Ok. Brakuje mi tych jednostek, za, za mało punktów yy, yy, tej many. Dlatego nie mogę przyjąć inicjatywy na stole. To jest bardzo uciążliwe. Co tam, gryfie? W porządku. Porządeczku.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Niestety mojego niedźwiadka już nie ma. Mam na szczęście jeszcze jedną taką kartę. Polimorfię mam. Gram tak. Za trzy mi nic nie da. Eee, więc cóż bym tu mógł zagrać?
Chyba tak, to najlepsze chyba rozwiązanie. I dwadzieścia cztery punkty życia na szamanie. Nie było sensu zaatakować nikogo innego, gdyż za jeden punkt życia, o kurczę, wyjątkowa paskuda żywiołak ognia sześć na pięć. Na szczęście mamy polimorfię, więc yy, tak, zamieniliśmy go. Yy, dwa punkty. No, podziękujemy panu. Ale tutaj jeszcze zostało pięć punktów ataku łącznie na jego stworach. dwadzieścia, po dwadzieścia cztery punkty życia na naszych bohaterach. Więc jest dosyć średnio. Rzekłbym nawet, że ma przewagę. Wiadro spadnie. Urwało się. Pięknie.
Poczuj moc wichru.
Oj, wichr. Wicher, tak? Czy może dwa razy uderzyć. Jeszcze go wzmocnię, to będzie w ogóle paskudnie. Za dwanaście mnie uderzy. No to będzie bardzo boleć. No i bolało. Na szczęście mam taką kartę jak, jak to. Dzięki czemu wyczyściłem elegancko stół.
Well played.
Dzięki.
Dziękuję.
Hmm, także no niewiele mi się na to dało tak naprawdę, bo zniszczyłem rzeczywiście te karty, no ale cały czas ostro mam w plecy z punktami życia na moim bohaterze. On ma trzy karty jeszcze w dłoni. I te totemy, które mi strasznie utrudniają życie. Jeszcze ładnie je zboostował. Znów mam falę płomieni. Tyle, że nie będę jej marnował na totemy. Hmm. Może arcymaga zagrać?
A tego się spodziewasz?
Zagram arcymaga. Prowokacja ma. Więc muszę go zaatakować. Hmm, Okej. No może ten tutaj coś zmieni. Siła zaklęć plus jeden to może nie aż tyle, ale cztery punkty ataku, siedem punktów życia. No może, no może. Zobaczymy. Przez dwie losowe totemy, tylko dwie karty ma w dłoni. Może właśnie, może to jest jakaś recepta, żeby te karty mu się skończyły. Zabił mi Murloka. I cóż teraz wymyślę?
Hmm. Czy jeszcze raz wyczyściliśmy stół? Czyszczę.
Ani mru mru.
Hmm. I postawię tego dzika. Martwi mnie jedynie to, że mam punktów pięć tylko życia. No to jest bardzo mało, to naprawdę na pierdolnięcie Murloka. Losowy totem po raz kolejny, no tego należy się spodziewać. Hmm. Tutaj, tutaj jest teraz prowokacja, więc... Hmm. Cóż by tu zrobić?
Tak sobie myślę.
Tak sobie myślę, że nie wiem, co zrobić.
Nie zadzieraj z kłoryjem!
Robimy tak.
Ani mru mru.
Tu się pozbędziemy tego. Tu się pozbędziemy tego. No i zostaje nam jedynie czekać. Cóż zagra on? Ma dwie karty. Ma totem. Hmm. Dużo zależy od tego, co mu tutaj przyjdzie. Cóż za totem. Hmm. Gorejący totem. No. Jak go wzmocni. Hmm. Czyżby była szansa na zwycięstwo? Chociaż.
Hej, dawaj to!
Ani mru mru.
Dobra. Na razie ostro dostał.
Wsi stal świnio!
Mogę przyzwać jeszcze tego, ale coś mam przeczucie, że na razie wolę zostawić go. Na później, gdyby jakiś głupi czar mu przyszedł go wyrzucić. Losowy totem. Cóż, znowu. Hmm. Wygląda to nie najgorzej dla nas, ale nie chcę zapeszać. Jeżeli nie ma żadnych kart, to się poddam. Tak właśnie sądziłem. No i tyle. Po raz kolejny udało się wyjść z trudnej sytuacji. Jaina jednak jest O P. No i tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobał Hearthstone i że, że generalnie ten filmik wam się podobał. Piszcie komentarze, co myślicie o tej serii, czy chcecie jej więcej, jaką postacią chcecie, żebym zagrał. Bo mogę w sumie złożyć deck na każdą z postaci i nimi sobie pograć, dla was coś tam nagrać. Dawajcie łapki w górę, jeżeli, jeżeli wam się podobało, ewentualnie subskrybujcie mój kanał po więcej, żeby nie przegapić kolejnych moich filmów. No i chyba to tyle. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!